Będzie za kilka miesięcy podział tek w Komisji Europejskiej. O jaką tekę Polska powinna walczyć?
No, to, to musi rząd się nad tym zastanowić. Z tego, co ja słyszę, to Polska chce powalczyć o tą tekę, która zapewne będzie stworzona nowa, czyli komisarza do spraw bezpieczeństwa europejskiego i przemysłu może zbrojeniowego, nie wiem jak się to będzie nazywać. Tym bardziej, że mamy bardzo dobrego kandydata, czyli mówię o Radosławie Sikorskim, bo to jest doświadczony polityk i minister spraw zagranicznych, wieloletni minister obrony narodowej.
Ale wie pan co? Nie tak dawno Bronisław Komorowski siedział na pana miejscu i mówił, że taka teka to byłby, byłoby zmarnowanie potencjału Radosława Sikorskiego, że ta teka nie będzie szczególnie istotna.
No, w tych warunkach, jakie dzisiaj są, będzie. Sikorski mógł być też świetnym kandydatem na tego, nazwijmy umownie, ministra spraw zagranicznych Unii, wysokiego przedstawiciela i tak dalej.
Wysokiego przedstawiciela do spraw polityki zagranicznej. Tak?
Ale obawiam się, że ona przypadnie, ponieważ, jak pan słusznie powiedział, jednak ten mainstream utrzyma przewagę, no to też między nimi będzie podział T E K. E P P, czyli ta Partia Ludowa, czyli H D C mówiąc wprost, będą mieli szefa komisji, a wtedy ten główny przedstawiciel zapewne będzie albo w, po stronie socjalistów, albo liberałów. No jak wiemy, Sikorski nie jest ani socjalistą. Chyba nawet by się obraził, gdybym powiedział, że jest socjalistą.
<laughs> Zdecydowanie mógłby się obrazić. A czy teka do spraw sąsiedztwa i rozszerzenia Unii Europejskiej? To może być taki cel dla polskiej dyplomacji.
Może, no to jest też bardzo interesujące i niezwykle trudne, bo pamiętajmy, że tutaj głównym tematem będzie możliwość włączenia, przyjęcia do Unii Ukrainy. A to jest niezwykle trudne z, z wielu względów. Po pierwsze, bo jest wojna, po drugie, to duży kraj, po trzecie, nie wiadomo w jakim stanie on z tej wojny wyjdzie i tak dalej. Ale myślę, że też można rozpatrywać ten, ten, to, ten portfel całkiem poważnie.